Mam na imię Maciej, jestem blogerem. Na co dzień prowadzę serwis o obuwiu piłkarskim. Mam w życiu to szczęście, że moja praca to jednocześnie moja największa pasja. Codziennie publikujemy kilka artykułów i wpadł pomysł, żeby no, co tu jeszcze zrobić? My może nie o butach, tylko czasem mówimy o takich butach do chodzenia, nie do piłki nożnej i żeby zrobić coś o koszulkach. Rozesłaliśmy maile do klubów Ekstraklasy pierwszej ligi, żeby podesłali nam swoje trykoty, my napiszemy, jak one nawiązują do tradycji i tak dalej, o technicznej strony, no ale jakby to tak fajnie zacząć. I padł pomysł, żeby spytać jakiegoś wielkiego klubu, czy coś nam nie podeśle, co się przerodziło w to, że wysłaliśmy maile do wszystkich klubów wielkich w Europie i pomyśleliśmy też, że zbliża się ten styczeń i gdzieś tam jest ten WOŚP i może jednocześnie, jak już coś takiego uda nam się wielkiego zrobić, no to że przekażemy tą koszulkę na licytację, żeby pomóc dzieciom, no bo ona by sobie leżała po prostu. Rozesłaliśmy te maile i w zasadzie tylko jeden klub odpowiedział i była to Barcelona. I podesłali nam koszulkę z autografami Messiego, Neymara i Suareza. Koszulka pomoże nam w pracy, ale co ważniejsze, pomoże też komuś innemu, nie tylko w zabawie.